Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w jakimś magicznym nowym świecie, nowa seria. Ze mną jest Klocu.
Elo, witam was! Panie Łaź z tej strony.
I <laughs> moi drodzy, oczywiście odcinki z Klocem będą tutaj. No, na tej serii dzisiaj jesteśmy na R L Crafcie. To jest, nie bij mnie synek, bo mam mało życia. To jest najcięższy świat na świecie podobno w Minecrafcie.
Sorry, sorry, sorry.
Jak widzicie, ja też jestem teraz inaczej oświetlony, bo zainwestowałem w studio, bardzo mi się teraz podoba. Widzicie inne kolorki, za, za mną też nowe kolorki, więc fajnie i mi się bardzo podoba.
Stary.
Napiszcie w komentarzu, czy fajna zmiana. Poczekaj, no muszę się przywitać, no co, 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 no co, jaki masz pomysł, no.
Ja mam pomysł, patrz. Dobrze, sorki, sorki, sorki. No już nie mówię, no. To stary, bo tam są dwie zbrojki, widzisz je?
No tak, no zaraz to będziemy zgarniać, stary, poczekaj, poczekaj.
I, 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 i musimy, musimy, kto, kto pierwszy, stary? Musimy...
Poczekaj, bo muszę jeszcze, ja, ja tych zbrojek nie widzę, jestem ślepy. Aha, że tam, dobra, dobra. Ale poczekaj, poczekaj, najpierw widzowie, jeszcze pamiętajcie, że kontynuacja tego odcinka jest u Kloca, więc jak ten odcinek się kończy, wpadacie do Kloca i tam jest drugi film z tej, z tej samej serii i tak właśnie będzie tutaj, więc, więc pamiętajcie, żeby subskrybować dwa kanały, nie jeden.
Prawda. Prawda.
Ten też subskrybujcie, bo lecimy do stu koła. Dobra, lecimy po zbrojki!
Nie, ty poleciałeś, to jest oszustwo.
Zbrojka! Zbrojka! Zbrojka, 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 zbrojka.
Eee, nie, jak tu się wolno pływa?
Kurde. Dobra.
No nie.
Mam!
Ty masz lepszą.
Mam! Dobra, jest!
Ej, ja też mam. Kto ma lepszą?
Let's go! I tego się nie da założyć. Nie mogę tego założyć.
Która jest lepsza?
Nie mogę tego założyć!
Też nie mogę.
Ty masz założone, debilu.
Też nie mogę. Ale masz to, masz to, masz to.
Nie mam. Co ma? Co, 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 co tu?
Co ja mam?
Nie!
Tak!
Co?
Najlepsze rzeczy mam, stary. Diaksowe.
You meet the...
Is requirement for use. Stary, wszystko mam.
Ja nie mogę, my tego...
Ja nie mogę, patrz.
Ej, stary, my w ogóle tych itemów nie możemy na siebie, kurde, założyć, bo one jakoś inaczej działają.
No, ale dlaczego?
Poczekaj. Nie mogę, you don't meet the requirement.
Czekaj.
My musimy nabić jakiś level, stary, to nie jest taka prosta gra.
No, no, no. Ale stary, to jest inwestycja w przyszłość. Jak my teraz te itemy zabierzemy... Czekaj, a to można wziąć?
A wiesz, że jak my zginiemy, to będzie taki przypał, nie? To będzie taka tragedia.
Stary, patrz, ja to biorę wszystko.
Ej, ja nie mogę nawet tej skrzynki o...
Ej.
Nie, mogę ją otworzyć, dobra, mogę otworzyć, okej.
Dobra, ale miecza, miecza możesz chyba mieć. Miecza chyba można używać.
No też mi się tak... No nie, znaczy no miecza to na pewno, Jezus, co to jest?
Z tego co widzę. Ja to biorę, ja to biorę wszystko, czekaj.
Kurde, widzowie, jak ja tego nie rozumiem. Jezus, jak to... Jakie to są animacje walenia z miecza, pa!
Ej, no! Jo, jakie fajne!
Dobra, nie bij, ty jesteś cały na diamentowo, ty masz to założone, czy nie?
Tak? No nie mam właśnie, nie mam. To ty też masz założone, to jest zbugowane, stary.
Okej, no ja też nie mam. No, zbugowane, zbugowane.
Ej, dobra, stary, ja myślę, że my musimy szukać dalej tutaj rzeczy i musimy zacząć od zbierania tych... Yy, na pewno łóżko musimy ogarnąć.
Nie, ale stary, my musimy łóżko mieć, no to jest po pierwsze, stary.
Mhm.
My idziemy teraz snajpić owce, ja biorę tarczę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I cześć, złoty miecz jest chyba w ogóle lepszy. Eee, okej, dobra.
Mm, bo się zaraz ściemni.
Ja w ogóle tych itemów nie mogę niby trzymać, ale mam je jakoś w ekwipunku, więc chyba mogę ich używać. You don't meet the request.
Kurde, nie wiem, działa.
Aha, nie mogę tej tarczy użyć, co?
No to stary, to jest coś nie tak.
You must... Okej.
Dobra, tutaj.
O Jezu, są jakieś questy? Dobra, nie, poczekaj, tu trzeba poszukać. A widzę te farming skillsy, okej! To potrzebujemy.
O.
Farming.
To.
Uh, hold shift, okej.
Okej, okej, zero skill points. Potrzebujemy skill points, stary.
Quest.
Totalnie tego nie rozumiem. Wy widzowie musicie pisać nam w komentarzach, o co w tej gierce chodzi, bo my jesteśmy totalne nuby. Ale dobra, ja myślę, że możemy iść na jakąś taką w ogóle, wiesz, że się noc zbliża, nie?
Stary, ja myślę, że widzowie też mogą nie wiedzieć, o co tu chodzi.
Dobra, przede wszystkim co trzeba...
Może być ten sam problem.
Widzisz te potwory tam? Ja cię nie mogę, dobra.
Yy, tak, tak, tak.
Widzę, ten świat będzie powalony. Ja wiem na pewno jedno... Jaki kotek? Siema. Ja wiem na pewno jedno, że z tego co pamiętam tutaj się nie dało, ale my tą wioskę powinniśmy...
Ej, dobra, musimy...
Co to było?
Kamienie, stary, najpierw zbierajmy. Zbierajmy kamienie, bo to jest najważniejsze.
Okej, okej, ja widzę, że są jakieś adoptowane psy przez kogoś, dobra.
Stary, zaraz będzie ciemno.
A, jakieś wilki, no właśnie, tu widzę jakieś kurde dinozaury, co tu się odwala w ogóle? Dobra, czy ja tutaj coś mam, co mnie może zainteresować w sumie? Dzień dobry.
Mam jakieś żarcie.
Ej, nie mogę tu... Mogę tu wejść?
Jakieś żarcie chyba. <gasps>
Nie mogę tu wejść. Kurde, no przecież... Dobra, inaczej widzowie, zniszczmy to drewno i w taki sposób się tam dostaniemy, prawda? No...
O, łóżko, łóżko mam, stary, mam łóżko.
Skąd masz?
Let's go. Tutaj jest stary ten, wieśniaki są, chodź.
No tak, tak, ja wiem, widzę. Ja niszczę. Ale nie wiem, czemu tak długo to trwa.
To jest skrzynia?
Okej, dobra, zniszczyłem.
<gasps> Złoto mam.
Ej, powiem szczerze, że... Jezus, jak ten... To ten serwer jakoś mega źle działa, bo powiem szczerze, że... Kurde...
Dlaczego?
No ja mam zbugowane, stary, mi się w ogóle straciło drewno. Aha, bo drewno chyba się w ogóle nie zbiera.
Yy, bo możesz...
Chyba drewno działa tak, że się go w ogóle nie zbiera.
Yy, tak, tak, bo... Nie, nie, musisz kamienie najpierw zacząć zbierać. Chodź do mnie, yy, w tą stronę, bo tutaj są łóżka, stary, będziemy ten, o, zrobimy sobie zaraz dzień. Albo nawet nie zrobimy dzień, tylko będziemy po prostu bezpieczni.
Okej. Okej, okej, okej.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja sobie zbieram jedzenie, w sensie staram się, czekaj, no jestem tu.
Co jest jedzenie? Nie ma, dobra.
Eee, kill off jest, nice, dobra.
O! Ty miałeś takie rzeczy tam!
Mogę użyć ten kill off?
Co jest?
Mogę użyć ten kill off, okej. A nie. osiem potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję ósmy level, więc nie mogę go użyć, nie mogę go kopać, okej.
Ale ci zazdroszczę. A.
Czyli nie mogę w ogóle tych, tych rzeczy używać w ogóle.
Szukaj łóżka.
Czyli ja zebrałem tak naprawdę rzeczy, których ja nie mogę w ogóle używać, nie?
Jo!
To jest powalone.
Ja, co ja zrobiłem, stary?
Tego też nie mogę? Co? To jak ja mam jakikolwiek level nabić? Co jest? Dobra, masz dla mnie łóżko?
No bo, mówię ci, że musimy zacząć... Wie-, co mówisz? No właśnie szukam, ale nie widzę. No musisz, musisz dobrze szukać, musisz dobrze szukać.
Kurde, daj mi spokój.
O, tutaj są stary jakieś rzeczy.
Myślałem szczerze...
Czekaj.
Ja nie mogę, stary, ja się tak boję.
O, jest, jest, jest węgiel drzewny, jest...
Ja mam łóżko. Dobra, mam.
O.
Mam łóżko, mam łóżko, mam łóżko.
O, jest chleb, mam jedzenie, mam jedzenie, stary.
Mam łóżko, stary.
Musimy wszystkie skrzynki tutaj splądrować.
Mam łóżko, mam łóżko, mam łóżko. Masz jedzenie też?
O, tu też mam, tu też mam, tak, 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 tak. Mam chleby, stary, normalnie.
Okej.
Dobra, ja, ja stary mam łóżko, no.
A, ja nie mam tutaj.
Dwa nawet mam.
A, bo ty właśnie tu jesteś, okej, dobra, no ja już też mam łóżko, dobra. To będzie jeden dla tajemniczego gościa.
Dobra.
Ej, poczekaj, bo...
Ej, zombie!
Jaki zombie. Ale nie da się, bo używa...
Uważaj.
Da się używać miecza?
No. Nie da się, stary, właśnie.
Nie da się, o kurde.
Yy, powiem tak, musimy zacząć... Ej, owce! Owce, owce, szybko! Aha, ale w sumie mamy łóżka, co ja mówię.
Poczekaj, mamy łóżka, stary, ale czekaj.
Yy, dobra, stary.
My się musimy gdzieś skryć, stary. Poczekaj, bo to się nie robi tak na pewno, to się jakoś inaczej. My co musimy tutaj zrobić? Najpierw kamień się chyba zdobywało.
Kamienie. Najpierw zbieraj kamienie, tak. dziesięć kamieni musisz uzbierać.
Mhm.
Yy, a potem ja ci powiem zaraz, jak uzbierasz kamienie.
Ja nie mogę, widzowie, ale to jest stres.
Tylko najpierw zbieraj kamienie.
No tylko jak ja mam uzbierać kamień, jak jest noc, człowieku!
<gasps> Jezus Maria, proszę pomóż!
Jak ja mam ci pomóc, stary? Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Stary! Jakieś wiedźmy Pennywise'ów mnie gonią. Nie, nie, ja się chowam.
Co? Dobra, nie, ja, ja idę się...
Stary, ja się chowam. Ja walę, co tu jest? Stary, za mną biegnie do domu. Podpalą wszystkie, patrz, Witchery, stary.
Dobra, ja idę, ja idę, ja idę to kliknąć, ja wiem, że to coś do woła ktoś klikało.
Stary, nie idź tam, patrz, jestem za tobą. Stary, za tobą jestem, tam, tam patrz, co się dzieje.
Okej, właśnie.
Widzisz to? Patrz, patrz tam.
O ja! O ja!
Uciekaj!
O!
Uciekaj!
Dobra, nie, ja jestem bezpieczny w sumie. Tu się nie da przejść.
Stary, ja nie wiem.
Dobra, tu się da przejść.
Myślę, że nie.
Czemu tu się nie da przejść w ogóle, lol?
Ej, no nie, zabiją mnie.
Dobra, nie wiem, o co tu chodzi.
Zabiły mnie.
Ej, dobra, ja jestem w sumie w takim safe zone, jestem w bezpiecznym miejscu i w sumie...
Błagam, błagam. Ja ginę.
No noc mógłbym tu przetrwać od biedy, ale nie chciałbym chyba. Nie wiem, widzowie.
Ja ginę.
To jest chyba...
Nie.
O kurde. Dobra, zamykam drzwi, bo...
Przeżyłem, przeżyłem, stary.
Ja widziałem, co tutaj do mnie zbliża, to...
Zamykam drzwi.
Zestresowałem, nie? Dobra.
Stary, on jest przy mnie, on się dobija mi do domu.
Widzę to! Widzę to!
Afrit, stary.
Ja nie mogę! Co to jest w ogóle? Ej, dobra, widzowie, to jest najbardziej porąbana seria, jaką my kiedykolwiek z Klocem odpaliliśmy, przysięgam. Co on tam robi w ogóle u ciebie dalej?
Uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam.
Ja ci się nie mogę. Dobra, wieśniak, trady, okej. Za to nie mam. Za to też nie mam, tego też nie mam. Okej. Ty? Też tego nie mam, tego też. Kurde. Ej, oni mają tak drogie ceny, stary. Te wieśniaki. Ja nie mogę. Wiem, że na jakimś przycisku się wyłączało te rzeczy na prawo, ale nie wiem na jakim teraz. Ty, ty żyjesz w ogóle, się tak nie odzywasz?
Stary, żyję, żyję, żyję. Ja tutaj walczę o życie, o wszystko. Jezu, stary!
Widzowie, wyrzuciło mnie, nie wiem dlaczego z Minecrafta całego, ale jestem w swoim domku, tutaj w tym moim safe zone. Powiedz mi, stary, jak długo trwa tutaj noc, że dalej jest noc, a dalej się nie zrobi dzień? Mnie to zaczyna już powoli drażnić.
Stary, nie wiem. Ej, też masz taki ekran dziwny?
Ekran? Nie, czemu? Czemu dziwny?
Jezu, zginąłem!
Jak zginąłeś?
Zginąłem.
Zginąłeś?
Tak.
Nie, no nie mów. Stary, ja się stąd nawet nie ruszę, jak ty zginąłeś. Gdzie ty się w ogóle zrespiłeś? Gdzie ty jesteś?
Nie, obok, bo ja tu łóżko miałem, wiesz? O, mam itemy, stary.
Okej, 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 dobra.
Bo ja się szybko dałem do łóżka, no.
Ja w sumie chyba też się tu walnę, widzę, do łóżka.
I chodź za mną, stary, ja mam pomysł, giga pomysł, chodź za mną.
Ale stary, ja najpierw muszę mieć jakieś miejsce, gdzie ja pójdę do wyra na przykład.
Tak, ja mam takie miejsce, stary, mam takie miejsce, gdzie oddamy itemy.
Tak, i tam zginąłeś! Dzięki!
Nie, to nie było tam, to nie było tam, chodź tu, chodź tu, stary, ja mam wszystko ogarnięte. Tylko mój miecz diamentowy tu jest gdzieś, a tu.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ja nie widzę w ogóle.
Y, czekaj, czekaj. No ja widzę twój nick na przykład.
Okej.
Czekaj.
No ale tak powolutku wyjdę.
Kurde. No widzę twój nick, biegnę tam.
Dobra, chodź, chodź.
Jakbyś szedł w stronę... Nie wiem, jak, nie wiem nawet jak ci to powiedzieć.
Ile tam jest po...
O, jesteś, o, za tobą! Tu. Tu, kurde, jak ty się ukrywasz, jak ty byś, nie wiem, czego ty się boisz tak, gościu?
Gdzie? Dobra. No nie wiem, może tego, że to jest pięćdziesiąt potworów na minutę, co nowych? Może tego? Kurde, pytanie zadajesz.
No stary.
Dobra.
Dobra.
To się da zbierać w ogóle? Aha.
Chodź, jesteś tu? Do tego zamku, stary, chodź.
Tak mi się nawet... Dobra, nie, ja się... Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Bang, dobra.
Do zamku. Ej, tu jest skrzynia tajemnicza.
O ja!
Widzisz to?
Co to są za rzeczy?
O ja, zbroja, stary, ale mówię ci, tam są takie rzeczy, patrz. Chodź do góry i u góry, stary, dopiero zobaczysz, co to jest bogactwo. Ej, tu jest jakiś zombiak, patrz. Ej, zombiak się trajduje.
Kurde, tutaj wróżki. Gdzie?
Ja nie mogę.
Walimy go?
Patrz, on, on, on jest miły. On nie jest miły, dobra, zabij go.
Nie jestem w stanie, czym ty go pijesz?
Nie, nie da się, stary, nie da się, ale dobra, zabijamy go, patrz.
Dobra, dawaj, leci, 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 leci.
O, mało mam, mało mam, no.
trzydzieści procent ma.
No.
Zbugował się.
Jezu, jak ty go bijesz?
Dobra, jest. Zdech.
No dobra, stary, patrz.
Mam pierwszy level!
Tutaj. Tak?
Ale skrzynka!
Ja też.
Sharpness pięć!
Stary, no. Musimy, stary, w tej skrzynce zostawić itemy. Ja też tutaj zostawiam swoje.
Okej, okej, okej.
Jabłuszka biorę.
Okay. Ale i ty, ja nie mogę.
Stary, i nie wiem, zostawiamy to, bo na razie tego i tak nie użyjemy. Ja biorę tylko te naj-, najważniejsze.
Nie mogę teraz odpoczywać, są potwory nie w pobliżu, cześć to?
Aha.
Nie można tu iść spać, nie można tu iść spać, stary.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
A ja, to jest szkieletor, stary, na drzwiach! Na drzwiach jest!
Nie. O nie!
Widzisz to?
Ej, nie, ja to walę zaraz.
Co mam teraz zrobić, stary?
Ja zaraz wychodzę stąd, wyskakuję, stary, mam go gdzieś.
No nie, no nie, zostawiaj mnie tu z nim, no czekaj, trzeba go zabić.
Nie zabijemy go, nie mamy itemów nawet na niego, żeby go zabić.
Zabijemy go, zabijemy go chyba, no jak to nie?
Czemu ja tego miecza nie mogę używać?
Czekaj, kurde, no właśnie nie wiem, musimy jakiś level mieć. Poczekaj, skillsy, jak to się zdobywa?
Defense, farming.
Farming.
Nie, my musimy zacząć, stary, grę od za-, zebrania dziesięciu rok.
Atak.
dziesięciu tych, y, ka-, kamyków.
Hold shift.
I potem robimy z tych kamyków, y, nożyk i z tego nożyka, stary, farmimy, e, i normalnie drzewa możemy ten zbijać.
Czekaj.
Bo ja wiem, jak to się robi.
Kurde, ja nie wiem co, dobra, no dobra, okej, no okej, w takim razie dobra.
Ała!
Poczekaj, no bo ile ci zrobił serduszek? Dużo? Ja nie mam w ogóle żadnego jedzenia.
Strzelił mi super. Jedno, jedno, jedno i pół.
<laughs> Ja stary nie mam żadnego jedzenia w ogóle i pić mi się.
I dawaj, zbejtowałem flaka, dobra, z-, zamykam drzwi, stary. Zamknąłem go, patrz. Nie, czemu ty to otworzyłeś?
No bo go bijemy chyba, nie?
Ała.
No celem jest go zabić.
No zabił mnie i co zrobiłeś teraz?
Co ty zrobiłeś w ogóle?
Aha.
Ja nie wiem, co ty odwalasz w ogóle, stary. Przecież ty, nie wiem, wysuwasz się mu totalnie, ale dobra, jest już dzień zaraz, jest już dzień zaraz. To już walić to. Dobra, nie wiem ile.
Nie mogę.
Ty mówiłeś, że on ci jedno serduszko zada, a ty zginąłeś od jego trzech strzałów. No to jak to w końcu jest?
No bo to on mi heada chyba dał, stary, to jest chyba coś takiego jak headshot.
Heda.
Bo to, to naprawdę jest niesamowite.
Nie ma czegoś takiego. Ej, dobra. Ja po prostu totalnie nie wiem w tym momencie, czy mamy zebrać itemy.
Nie.
Czy, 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 co, co ty mówisz, że co trzeba zrobić? Bo zaraz jest dzień, zaraz jest dzień, nie możemy iść.
Stary. dziesięć kamyków, ja je mam, ja je mam.
To jest w ogóle jakaś latająca tarcza.
Patrz, widzisz te kamyki małe, co są?
Tak.
Zbierasz je najpierw. Najpierw te kamyki zbierasz.
Okej. Poczekajmy na dzień, stary. Bo <laughs> jesteś nienormalny.
Dobra, skoczymy, dawaj, walić to, ja to walę. Mam dziesiąty.
Jesteś nienormalny.
Mam dziesiąty.
No i co teraz? Idzie na ciebie zombiak, stary.
I czekaj, teraz te dziesięć kamyków.
Zombiak idzie!
Co? Dobra, spokojnie.
Zombiak idzie, człowieku, no.
Spokojnie, spokojnie.
Ogarnij się, to nie jest takie proste, to jest, widzowie, najcięższy świat na świecie. Nie jest taki...
Idę się schować do iglo.
Ale no nie, no ty... Stary, mogę przyjść do naszej bazy! Co ty robisz?
Dobra, czekaj, ja muszę zobaczyć teraz, jak to zrobić.
Ja nie mogę, widzowie.
Aha, i teraz...
Klocu, to jest taki debil!
Nie.
Nie wiem.
Nie jestem debilem, jestem mądry. Ała!
No właśnie widzę.
Dobra, stary, ja mam pomysł.
<laughs>
I teraz patrz, jak masz te dziesięć tych, y, kamyczków, potrzeba, stary, musimy szukać, musimy rozwalać na, o, na drzewach liście i z tych liści ma ci wypaść patyk. I z tego patyka dopiero robisz, stary... O, patrz, mam patyk! Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Wow, niesamowite. Gratuluję zdobycia patyka.
Wypadł mi, wypadł mi. Patrz, i ja ci teraz pokażę, o co, o co mi chodzi.
<laughs>
Ja ci zaraz wszystko wyjaśnię.
Okej, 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 okej.
I tam jest ten szkieleton, nie?
Tak jest chyba. Nie, nie ma go.
O nie.
Nie ma, to są jeszcze w ogóle twoje itemy, chodź, zobaczcie.
Jest!
Dobra, szybko!
Szybko!
Dobra, jest.
Dobra, patrz, i teraz patrz. Yy, po, masz ten patyk i masz te dziesięć.
No. No.
I te dziesięć połóż, y, na skos. Zrób to na skos.
Okej.
A nic się nie dzieje.
A to odwrót, może na odwrót.
<laughs> Jak na odwrót?
Też nic nie ma?
Nic się nie dzieje.
No stary, na pewno musi coś się dziać. Ej, no po co ty to otwierasz, ty flaku głupi?
To nie jest tak, że tak... No przecież to nie ja. Czekaj, a to nie tak, że te kamienie trzeba było zniszczyć?
Nie ty, ale ten... E, te kamienie, coś się z nimi robiło, ja właśnie nie pamiętam teraz.
Czekaj.
Dokładnie jak to się... To się jakoś kraftowało, no ale nie wiem jak.
Ale nie, to trzeba iść na, na chyba na jakiś twardy ten, na jakiś twardy kamień, bo to się nie rozbije o takie coś. To, o, tu jest przecież kamień, czekaj.
Hmm. Aha, faktycznie, o krawędź to trzeba było zrobić. Wtedy wylatują flinty.
Jakiego krawędź?
Coś takiego.
Jakiego krawędź?
Nie, to było później. Kurczę, ja nie pamiętam, jak to się robiło.
Jaka krawędź? Poczekaj, rozwalam to na kamieniu, ale nie działa, poczekaj.
No.
Eee...
Nie, nie, krawędź tego, patrz, tutaj zrób, tak jak żeby był róg.
Ała!
Żeby róg był, tutaj na rogu zrób.
Kurde.
Też nie?
Czekaj, pociepuję kilka. No nie, nic nie zadziałało.
Hmm.
To jeszcze raz.
Hmm.
Co to jest, kurde? To kora.
Kurde, co to jest, no? Drzewo jakieś.
Nie, no nie działa to, stary, to ewidentnie chyba nie.
Yy, to ono musi, no to musi to zadziałać, stary, no.
Eee, poczekaj, poczekaj. Wydaje mi się, że jeszcze jedną opcją jest e, rozwalenie tego o kamień. Tylko gdzie to jest jakiś kamień? Znajdziesz kamień, to jest, jestem w stanie może to wtedy rozwalić.
Kamień? Ej, no jest kamień w naszej chacie.
Zimno mi! Ale nie taki, musi być zwykły, wiesz?
No wiem, wiem, wiem.
Kurde, zombie na mnie idzie.
Ja tam jakiś domek, Jezu, jak to jest fajny biom w ogóle.
Zombie na mnie idzie!
Nie wiem, stary, no jest gigalipa, my w ogóle jesteśmy takimi debilami w tej grze.
Muszę się ukryć. Poczekaj. Co jest w tej skrzynce?
Ej, a tu?
Nic, okej. Tu w tej skrzynce coś?
Mam. Żwir, ale to jest.
Kurde, kamień, nie, kamień zwykły musi być, taki totalnie zwykły kamień.
Kurde.
Totalnie zwykły kamień, ale dobra, no jeżeli...
Ej, tu jest jaskinia, patrz, mam, mam, mam. Wejdź do środka, wejdź do środka.
No, no.
Chodź, chodź. Tu.
Okej, no tylko, że tam jest pięćdziesiąt stworów za to, jakbyś nie widział, no i wpuściłeś mi zombiaka do chaty! O Jezus święty!
Dwa nawet.
No to fajnie, nie?
A nawet dwa.
No to, no to super, że się cieszysz z tego.
O Jezu.
Dobra, idę dookoła, dookoła przyszedłem, dookoła.
No i co teraz my mamy zrobić? Ej, tu jest pięć zombie, ja, ja nie żyję.
Z... Zginąłeś już?
Nie, ale no żyję, ale nie wiem jak.
Czekaj, ja idę właśnie to, pod ten kamień tutaj.
Wejdź tam do tej jaskini może, bo nie wiem. Ja już sam nie wiem, co ja mam robić.
Spróbuję to niszczyć na tym.
Bo, ej, ja mam drugą jaskinię, mam drugą jaskinię.
Próbuję to niszczyć na tym, ale... Kurde, niszczę te kamienie, ale one się nie chcą na tym zniszczyć. Coś robimy... Coś robimy nie tak. Widzowie, ja doskonale wiem, że wy wiecie, co my robimy nie tak i wydacie znaka w komentarzu, ponieważ my coś na pewno robimy nie tak. No a następny odcinek, czy kontynuacja tego odcinka jest u Kloca, więc podajcie do Kloca. Ja w tym momencie wyłączam i widzimy się jutro na kolejnym filmie, widzowie, może z tej serii.
Jasne.
Zobaczymy. Do usłyszenia. Yo, ziomale!